Siemanko, jestem Vestial, tak, i dzisiaj to wam takie coś powiedzieć, że to jest taki odcinek drugi bonusowy i tak. I chciałem wam na początku powiedzieć, że mam do powiedzenia tutaj, to jest taki odcinek bonusowy, chcę wam na tym odcinku powiedzieć właśnie co, jakie warunki są do pierwszego kodu do World of Tanks, nie drugiego, na drugiego jeszcze będzie szansa. Na drugiego jeszcze 20, na pierwszy chcę się umówić na początku, że będzie... Na początku chcę powiedzieć, że tak, nie było mnie ostatnio... Chcę powiedzieć, że nie było mnie ostatnio, bo... No bo chwila. Co wy tu wymyślić tak, żebyście mi uwierzyli? Miałem raka, ale już wróciłem, tak, i jestem zdrowy, więc... Wracam do nagrywania. I tak, pierwszy warunek to jest taki, że tak. Pierwszy warunek to jest taki, że dobijcie 20 subskrypcji, będę dobrze. No i to tak chyba wymagający nie jest, ponieważ gdy będziecie reklamować kanał, to wtedy wcale tak wymagający nie jest, ale dobra. Drugi warunek to jest taki, że tak. Dla was, dla ludzi, dla wszystkich moich oglądających, oprócz kolegów, to jest nie, jeszcze raz. Może tak. Dla kolegów najpierw. Dla kolegów to jest muszą wymienić 20 youtuberów oraz odpowiedzieć na pytanie, jaki jest wasz ulubiony przedmiot. A dla ludzi, którzy mnie oglądają, to jest takie pytanie. Musicie wymienić dwóch. Dwóch? Nie wiem, ileś tam wymieniłem, już nie powiem nawet ile. Ale musicie wymienić kilku tam youtuberów, którzy ja wymieniłem na odcinku, więc no i teraz właśnie chyba będziecie patrzeć na odcinki jak zwykle. Uwaga, drugie to jest, musicie odpowiedzieć mi, ile to jest działanie matematyczne. Uwaga. Ile to jest? 2 plus 2 odjąć 2 razy 2 podzielić na 2 do potęgi drugiej. Ha, ha. Do potęgi drugiej się nie spodziewaliście, co? <laughs> Ale dobra, to jest takie coś, żeby było coś, no nie? I dobra. Trzeci warunek to jest taki, że musicie... Następny warunek to jest taki, że...
A, już jestem, dobra. Następny warunek to jest taki, że musicie wymienić dwóch youtuberów, którzy są w telewizji. Więc tak. Nie, trzech youtuberów, którzy byli w telewizji. Mam nadzieję, wam się uda. No i dla mnie to chyba wszystko. No i chciałbym wam też zaprosić do następnego oglądania, ponieważ teraz będę wstawiał więcej odcinków. Teraz tak wstawię teraz tutaj, bo już mam nagrane, tylko nie postawiałem, więc w tym samym czasie co teraz wleci parę odcinków, więc spoko. Znowu pewnie wleci, znowu. Może z Galaktyka zrobię jeszcze, bo z Galaxy nie mam nagrane, ale dobra. Coś tam może wymyślę, ale to ja chyba się z wami żegnam. No i to było na tyle. Na razie cześć, no jo. Siema.